Słuchać polskie pieśni, że tam gdzieś się pojawiły, że już pierwsze pieśni, ale, ale co dotyczy pierwszego spotkania, może to bym mógł powiedzieć, Andrzej, tośmy się spotkali w Krakowie.
Spotkaliśmy się w Krakowie, ja wiedziałem o istnieniu Jarka. Wiedziałem, że jest taka osoba w Czechosłowacji, wtedy w Czechosłowacji, że śpiewa, że, że śpiewa autorskie rzeczy i że to są historie, które w niebanalny sposób próbują komentować nasz świat. Czyli był mi bliski, bo nie przystawał do tej cekinowej rzeczywistości posypanej bańką, niemydlaną oczywiście. A spotkaliśmy się w Krakowie, kiedy poprosiłem Jarka, by wziął udział w jednym z benefisów w Teatrze Stu. Był poświęcony mojej osobie i Jarek wtedy przyjechał. Zaczęliśmy się spotykać, zresztą mam książeczkę z jego tekstami, w której napisał mi, że Andrzejowi, który pierwszy pokazał mi Kraków. Jestem bardzo dumny z takiej dedykacji, bo
Ja mam też śpiewnik z twoimi pieśniami, też dedykacją.
Tam jest też napisane Andrzejowi, który pokazał mi Kraków. Taka sama dedykacja.
Ale lubię ten śpiewnik. Muszę powiedzieć, że jak tutaj bardzo się cieszyłem, że przyjeżdżam tutaj, bym spotkać nie tylko publiczność, nie widzieć tylko Kudową Zdrój, ale też was dwóch. A muszę powiedzieć, że wczoraj, przedwczoraj siedziałem przy telewizji, przy YouTube, wziąłem ten śpiewnik twój, a wszystkie te pieśni sobie przegrałem, prześpiewałem, a przeglądałem. Było mi fajnie, dziękuję bardzo, Andrzej.
Jarek, mogę ci powiedzieć, że jesteś dzielny.
Ja myślę, że to już wystarczająco słodko zrobiło się na początek, że możemy przejść do najważniejszej części, czyli do waszych pieśni.
Ja, ja pójdę zagrać, ale muszę powiedzieć, że trochę mnie zaskoczyłeś, Andrzeju, bo jest trochę czuję, to jest fajne spotkanie, takie trochę na luzie. Ludzie o tym, że będziemy zmieniali koszulki, ja nie wiedziałem. Ja po prostu muszę się, się z tym zgodzić. Cały koncert będę bojował, będę przygotował.
A właśnie, słuchajcie, to jeszcze jeden wątek poruszę, zanim się pojawi ten, bo pojawiła się ta terminologia sportowa, to zresztą to spotkanie tutaj nawet było zapowiadane jako sparring koncert. Dla was obu, zdaje się, sport to jest niebanalna rzecz. Wy jesteście zagorzałymi kibicami, prawda?
Tak, niebanalne jest fajne.
Tak, to jest prawda i przecież niedawno z Jarkiem wymienialiśmy się opiniami o Mistrzostwach Europy w piłce, bośmy się spotkali w Ostrawie i komentowaliśmy poczynania jego rodaków i moich. Yy, także tak, bardzo się tym interesujemy.
A możecie powiedzieć coś o swoich ukochanych drużynach? Czy, czy jest zagrożenie, że ewentualnie są kibice przeciwnych drużyn? Nie, podejrzewam, że ty Ostrawa, tak?
Ja bym powiedział, że ten, że ten koncert się układa jakoś tak miło.
Ale wybrnął.
Nad hlavou nebe mám, pode mnou se moře vzdouvá, vyplul jsem nevím kam, daleko na břeh. Můj koráb ztratil směr a do tmy loď má vplouvá. Mořský ďáble ber, ber a nebo nech. Zbloudilý koráb můj na vlnách se kymácí a já zapomněl i signál volací. Zbloudilý koráb můj pluje černým orkánem, když jednou padneme, nevstanem. Hřebeny mořských vln jsou tvoje plavé vlasy, když jsem se lásko bil jako skarabůš. Na hrudi amulet mi připomíná časy, kdy jsem tak šťastný byl a co nevrátí se už. Zbloudilý koráb můj na vlnách se kymácí a já zapomněl i signál volací. Zbloudilý koráb můj pluje černým orkánem, když jednou padneme, nevstanem. Za černým obzorem, jehož konce nedohlédnu, je moje nová zem, můj azyl po boji. Koráb vratký je, on řídí, míří ke dnu, jenom ten přežije, kdo se smrti nebojí. Zbloudilý koráb můj na vlnách se kymácí a já zapomněl i signál volací. Zbloudilý koráb můj pluje černým orkánem, když jednou padneme, nevstanem.